Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałem poruszyć temat odbiorów, jak wyglądają i na co urzędnicy, którzy odbierają budynek, zwracają uwagę. W każdym regionie może się to minimalnie różnić, ale raczej powinno być bardzo podobnie. Ja byłem osobiście przy, uczestniczyłem przy trzech, trzech odbiorach, więc mogę Wam coś, jakąś tam powiedzmy małą wiedzę przekazać, może komuś to się przyda. Jest tu mowa oczywiście o budynkach wielorodzinnych, na przykład dwa, trzy mieszkania, tak? Chcecie na wynajem, czy jakieś lokale usługowe, na tej zasadzie to wygląda. To może na wstępie powiem tak. Ostatni odbiór, przy którym byłem, to był, w, jak wykończyłem w Gdańsku sześć mieszkań, jak wspominałem na filmach wcześniej i macie też zdjęcia wrzucone na moim kanale. Najważniejsza sprawa, klatka schodowa musi być zrobiona na gotowo. To jest na przykład, nie wiem, co, co zależy, co chcecie mieć na schodach. Na pewno muszą być położone albo kafle, czy tam kamień, zależy co sobie wybierzecie, ale schody muszą być zrobione, musi być klatka wygładzona, znaczy niekoniecznie, mogą być też same tynki pomalowane, ale to będzie raczej kiepsko wyglądało. Musi być pomalowane, musi być elektryka zrobiona i muszą być osadzone yy, drzwi wejściowe do każdego z pomieszczeń. Na przykład tam w Gdańsku jak było, to na przykład to było do, do, do mieszkań, tak? Oświetlenie, wszystko musi być na tip-top, inaczej odbiór wam na, na pewno nie przejdzie, to jest sto procent. Dużo rzeczy się dowiedziałem przy odbiorach, nawet nie sądziłem, że urzędnicy na takie rzeczy uwagę zwracają. Mianowicie, jeśli to jest budynek wielorodzinny, musi, muszą być namalowane pasy parkingowe, tak, przed, przed budynkiem. Ile jest mieszkańców, czy mieszkańców, na, na jeden lokal musi być minimum jedno miejsce parkingowe, tak? Załóżmy, jest sześć mieszkań, musi być sześć miejsc, sześć miejsc parkingowych oddzielonych. W tym minimum jedno musi być yy, oznakowane dla niepełnosprawnych, które też musiałem wykonać przed odbiorem, bo było pierwsze podejście do odbioru, później to nie przeszło. Na filmikach wcześniej też Wam o tym wspominałem, tak? Co tam trzeba było zrobić. Miejsce parkingowe dla niepełnosprawnego musiało być namalowane z oznaczeniem znak, z oznaczeniem miejsca dla niepełnosprawnego tak samo musiało być. I co mnie trochę zadziwiło, urzędniczka się przyczepiła, bo na przykład elewacja nie była pomalowana, to znaczy była zrobiona, tylko nie była zaciągnięta na gotowo tynkiem, tak? I powiedziała, że dopóki nie będzie elewacja skończona, odbioru też nie będzie. Zmiany naniesione w projekcie przez architektka, architekta czy architektkę, tak? Też musi się wszystko sto procent zgadzać. Tak samo drzwi na klat-, dodatkowe drzwi na klatkę schodową, żeby ciepło nie uciekało, miały być osadzone. Nie było, nie było w tym w pierwszym podejściu odbioru zrobione, też urzędnik się do tego przyczepił i mi powiedział, że dopóki nie będą drzwi wstawione, odbioru nie będzie. Jest naprawdę masa różnych rzeczy, do których się urzędnicy do, dopatrują się po prostu. Niektórzy może po prostu tak robią, żeby tylko przedłużyć, albo czekają na kopertę, nie wiem. Nie, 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 nie będę głębiej tego tematu poruszał. Na przykład mieszkania wykończałem tak, tak? W projekcie było, że nie będzie Drzwi do kuchni, kuchnia ma być, miała być otwarta bezpośrednio na przedpokój. Ale architekt się pomylił i w, w projekcie było, że drzwi do kuchni będą, a nie będzie drzwi do pokoju. Na odwrót tak zrobił. I nawet do tego urzędnik się przyczepił. Mi się wydaje, że to raczej do odbioru nie powinno być potrzebne, skoro to już jest w mieszkaniu, tak? Każdy robi jak chce. Może sobie ktoś zażyczy, że chce mieć w kuchni drzwi, wejścio-, drzwi wejściowe do kuchni, a nie chce mieć do pokoju, ale że w projekcie było tak, to musiał być, musiał, architekt to musiał zmienić, bo akurat w tym przypadku on popełnił błąd. On popełnił błąd i to musiało być też zmienione. Naprawdę no, ciężkie, ciężkie tematy to są. No, przy wiadomo, że budynki jednorodzinne to tam chyba odbiorów nawet nie ma, nie orientuję się, ale byłem przy trzech, tak jak wspominałem wcześniej, właśnie wielorodzinnych i mogę wam powiedzieć, że tak to, tak to wygląda. Jeżeli jeszcze czegoś... Wiem, że zazwyczaj takie odbiory są przeprowadzone w dwie osoby. W, w tym przypadku to było, był mężczyzna i kobieta, tak? On, było widać po niej, że on może tam na parę rzeczy może przymknął oko, no ale ta pani była naprawdę taka typowa urzędniczka, że nic, musiało być tip-top co do, co do joty, że tak powiem. Przy, przy drugim odbiorze już był właśnie sam ten pan, on już tam nawet już na połowę rzeczy nie zwracał uwagi, nawet nie patrzył na to, czy, czy te drzwi dodatkowe na klatkę schodową były osadzone, czy nie były, ale na szczęście się udało. I tak jak w, na filmikach wcześniej, już nie pamiętam na którym to filmie, to aha, dlaczego pracuję sam i dwadzieścia jeden godzin jak pracowałem bez przerwy, tak? To była właśnie po tym, przed tym nieudanym odbiorem, to tam musiały być te pasy namalowane, te drzwi na klatkę schodową osadzone i na to miałem wszystko cały dzień i noc, tak? Bo następnego dnia miał być odbiór. No ale wszystko się udało i odbiór przeszedł, nie? Także tak to wygląda. Może, może komuś ten, ten, ten materiał będzie pomocny. Będę starał się więcej robić tych takich filmów tematycznych, bo zauważyłem, że większa, mniejsza jest wyświetl-, wyświetlalność, tak? Mniej ludzi wyświetla ten, dane filmy, ale dłuższy czas jest oglądania. To w statystykach to można sprawdzić. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.